Jesteśmy akurat na bardzo przepięknej łączce, która no niestety tam jest, są tereny podmokłe, ale zaraz będziemy wchodzili do rezerwatu czapli siwej, no, która niestety się stąd już wyniosła. E, zaraz, e, jeżeli no, będzie w stanie jakoś dotrzeć tam, to pokażę wam, na jakim drzewie dokładnie one <clears throat> gniazdowały. No i będziemy wchodzili tak do tego przepięknego miejsca, rezerwatu. No. Wchodzimy właśnie do rezerwatu. Tutaj kiedyś właśnie była szlaban. Tutaj właśnie kiedyś był głośny. Tutaj właśnie kiedyś był szlaban, żeby po prostu autami tutaj nie wjeżdżać. Posłuchajcie, są to piękne właśnie dźwięki. Piękne, piękne to jest. Zasadami parku, takiego rezerwatu przyrody jest właśnie zasada, że jeżeli jest drzewo chore, upadnie, nie można wycinać, nie można sprzątać. Jest to, ma to swój urok, ponieważ jest to, widać, że tutaj przyroda jest, że tutaj przyroda żyje i że przyroda tutaj nigdy nie, miejmy nadzieję, że nigdy tutaj nie zginie. Właśnie za chwilę będziemy dochodzić do tego dębu, który jest no wprost przepiękny. Trochę wam o nim opowiem, jeżeli no pozwoli tylko na to czas i jeżeli jeszcze, zostan- jeszcze, jeżeli jeszcze zostaliście tutaj, to właśnie to jest ten dąb.
Patrz, jak sprytnie.
Mhm.